Siema, mamy już pięćset subów, więc tak jak obiecałem Q and A part dwa. Dlaczego o osiemnastej trzydzieści sześć napadłeś na Biedrę i ukradłeś wszystkie bułeczki mleczne? Panie władzo, bo one są pyszne, niech pan je spróbuje. Czy jesz dzieci?
Jak mi dadzą, to jem.
Czemu nadmuchałeś ponton w kształcie kiełbasy i go przebiłeś widelcem, chcąc ją zjeść? Bo byłem kurwa głodny, a cyborg nie dał mi jeść.